Jeszcze raz bardzo <clears throat> gorąco pozdrawiam całą wspólnotę eucharystyczną tu w Katedrze Bydgoskiej, by świętować 104. rocznicę odzyskania niepodległości naszej ojczyzny. Bądźcie wszyscy siostry i bracia pozdrowieni, czujcie się jak jedna rodzina, bracia i siostry w Chrystusie Panu, wszyscy, którzy troszczymy się o naszą ojczyznę. W dniu dzisiejszym, mocno to podkreślamy, świętujemy 104. już rocznicę odzyskania niepodległości, czyli początek II Rzeczypospolitej. Podpisane w dniu 11 listopada 1918 roku zawieszenie broni między walczącymi stronami przyniosło naszemu narodowi od dawna oczekiwane wyzwolenie spod zaborów. Wspominamy wyjątkowy rok, rok 1918. Skoro przychodzimy dzisiaj tu do tej świątyni na modlitwę, by wołać Ojczyznę wolną, pobłogosław Panie, to nasza obecność tutaj jest potwierdzeniem ważności obchodzonej tej rocznicy odzyskania niepodległości. I tutaj oczywiście można by wygłosić wykład o okolicznościach, jak to się stało w wymiarze politycznym, militarnym, ale my też dotykamy tutaj w tej świątyni tego aspektu Bożej Opatrzności, która nad narodem polskim czuwała i czuwa. Rok 1918, podsumowując, przyniósł wolność. Wyzwolił się Kraków, następnie Warszawa. Na końcu pośród ówczesnych wielkich miast polskich wolność odzyskał Poznań. Do Bydgoszczy, miasta nad Brdą, powrót do Polski nastąpił w styczniu 1920 roku. Najmilsi siostry i bracia, w krótkim czasie po odzyskaniu niepodległości w listopadzie 1918 roku kardynał Aleksander Kakowski, metropolita warszawski, napisał takie słowa. Się ujął to, co już tutaj zaznaczyłem. Spojrzał Bóg na ucisk swojego ludu w niewoli. Wysłuchał jego jęczenia, tak jak w Księdze Wyjścia. Zlitował się i stanął po naszej stronie, aby skruszył nieznośne nam więzy i oddał nam wolną, niezależną i zjednoczoną ziemię ojców naszych.
I dzisiaj za to Bogu Wszechmogącemu dziękujemy. Dzisiaj też 11 listopada nasze myśli biegną ku naszej ziemskiej matce, jaką jest ojczyzna Polska. Najstarszemu pokoleniu staje w tym momencie przed oczyma historia ich życia, może jeszcze niektórzy są i pamiętają te wydarzenia z różnymi swoimi doświadczeniami. Nieco młodszym przypominają się lata zniewolenia powojennego i życia w oparach obcej ideologii. A najmłodsi, właśnie są tu też między nami, zdani są na to, co zobaczą w telewizji, znajdą w internecie lub usłyszą od dorosłych. I to niestety nie zawsze coś pochlebnego, bo są tacy, którzy na swoją matkę ojczyznę narzekają do innych, do obcych, do tych, którzy tę matkę przed laty wielokrotnie upokarzali. Więc trzeba szukać tej prawdy, ale też nade wszystko na nowo spojrzeć na ojczyznę jako matkę, którą trzeba miłować. I ufam, że mimo różnych poglądów politycznych, różnych sytuacji, doświadczeń, wszystkich nas jednak łączy troska o ten wspólny dom, którym jest ojczyzna. Siostry i bracia, w kontekście ataku na świętego Jana Pawła II nie sposób, żebym nie przypomniał, jak o nas się troszczył i jak wspominał to, co się wydarzyło i co trzeba zrobić, żeby wolność zachować. Dlatego nawiążę do świętego Jana Pawła II, bo właśnie podczas pielgrzymek do Polski nasz wielki rodak, papież Jan Paweł II, wielokrotnie nawiązywał do historii rozbiorów i walki o niepodległość. Wskazywał, że nie wolno zapomnieć, jak wielką cenę przyszło Polakom zapłacić za życie w suwerennym państwie. Uważał, że ta dziejowa lekcja winna być źródłem siły i mądrości dla jego rodaków. Zauważył również, że poprzez ten trudny proces zmagań o wolność okrzepła na nowo wola niepodległości, której już nie potrafiły złamać kolejne niebezpieczeństwa. Najpierw było to zagrożenie ze strony armii bolszewickiej w 1920 roku, a następnie okrucieństwa II wojny światowej i konsekwencje dyktatu jałtańskiego pozostawiającego Polskę na długie lata w zależności od Związku Radzieckiego.
Po przemianach politycznych w roku 1989 Jan Paweł II uczył rodaków mądrego korzystania z daru wolności. Przypominał, że prawdziwa wolność wymaga ładu moralnego, którego źródłem jest Bóg. Podkreślał, że niezawodna filozofia wolności, jaką jest prawda Krzyża Chrystusowego, jest też istotowo związana z dziejami naszego narodu. I to, co było takie bardzo znaczące, przesłanie z 1997 roku we Wrocławiu, pozwolę sobie na ten dłuższy cytat. Tak nas nauczał wtedy Jan Paweł II. Usiłuje się dzisiaj wmówić człowiekowi i całym społeczeństwom, iż Bóg jest przeszkodą na drodze do pełnej wolności, że Kościół jest wrogiem wolności, że wolności nie rozumie, że się jej lęka. Jest tutaj jakieś niesłychane pomylenie pojęć. Kościół bowiem nie przestaje być w świecie głosicielem Ewangelii wolności. To jest jego misja. Ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Dlatego chrześcijanin nie lęka się wolności, przed wolnością nie ucieka. Podejmuje ją w sposób twórczy i odpowiedzialny, jako zadanie swojego życia, bo wolność nam dana jest przez Boga i jest nam nie tylko przez Boga dana, jest nam także zadana. Ona jest naszym powołaniem. I dziękując za tę wolność, którą mamy, jest nam dana, ale jest nam też zadana, by ją dalej bronić, ale też byśmy odkryli, że to jest też nasze powołanie. Dzisiaj, siostry i bracia, posiadamy własne ustawodawstwo, własny parlament, własny rząd. Mamy prawo powiedzieć, jesteśmy narodem niepodległym. Tu jednak niejako bezwiednie nasuwa się pytanie. Owszem, jesteśmy niepodlegli, ale czy umiemy być wolni? Najpierw wolni wewnętrznie, później wolni od i do. Miłość ojczyzny to najpierw pamięć. Pamięć o tych wszystkich, którym tak wiele zawdzięczamy. Wiele pokoleń pracowało, poświęcało się, tworzyło kulturę narodową, tworzyło ojczyste dzieje, abyśmy mogli podjąć to całe dziedzictwo i budować jeszcze lepszą przyszłość. Dzisiaj w sposób szczególny pragniemy wyrazić wdzięczną pamięć tym, którzy nie tylko żyli i pracowali dla swojej ojczyzny, ale nade wszystko oddali za nią to, co mieli najcenniejsze, czyli swoje życie.
Trzeba przyznać, że my Polacy zasadniczo nie mamy problemu, by szanować i pielęgnować pamięć i groby przodków, groby tych, którzy kochali ojczyznę. Lubimy pamiętać o nich, lubimy pamiętać o innych, o przodkach, o bohaterach. Potwierdzeniem tego jest zawsze uroczystość Wszystkich Świętych, Dzień Zaduszny też, ale też inne wydarzenia, gdzie nie mamy tutaj problemu, żeby wspomnieć bohaterów, żeby wspomnieć przodków, żeby oddać im szacunek. Siostry i bracia, ze Świętem Niepodległości wiąże się też wymiar patriotyzmu. I jest to pytanie o nasz patriotyzm. Sądzę, że pierwszą powinnością każdego patrioty jest to, aby uświadomił sobie, że jest Polakiem, mieszkańcem i obywatelem pięknego kraju nad Wisłą, kraju od Tatr do Bałtyku. A każdy w swojej ojczyźnie ma prawo czuć się ważny, wolny i bezpieczny. Różne są przejawy patriotyzmu. Tymi przejawami jest pamięć historyczna, znajomość literatury, polskiego malarstwa, kultury narodowej. Przejawem patriotyzmu jest także dbałość o polską rodzinę, o jej prawidłowy i harmonijny rozwój, troska o własną rodzinę, tę, z której wyrastamy, w której dojrzewamy i tę, do której się przygotowujemy do tego założenia nowej rodziny, też dla młodszych pokoleń. To też jest ta ważna sprawa, troska o to, by jak najlepiej się do tego przygotować. Troska o dobre przygotowanie się do założenia trwałej rodziny i o mądre wychowanie dzieci jest też przejawem zatroskania o rozwój i pomyślność ojczyzny. Jakże bardzo zagrożony jest los takiego kraju, w którym rodziny są nietrwałe, rozbite, biedne materialnie i duchowo. Takie, w których nie ma klimatu bezpieczeństwa. I to nie tylko w relacjach, ale kiedy nie ma klimatu bezpieczeństwa od chwili poczęcia do naturalnej śmierci. Siostry i bracia, <coughs> dzisiaj też możemy powiedzieć, że troska o migrantów, o uchodźców, tutaj szczególnie naszych braci i sióstr z Ukrainy, o tych, którym śmierć zagląda w oczy wskutek działań wojennych, Jest wyrazistą postawą wyrażającą zrozumienie, życzliwość, współodczuwanie. I to jest nasz styl. To wyraz braterstwa i polskiej gościnności. On się nie bierze z powietrza. Bierze się z tego, że słyszymy Ewangelię, tak jak żeśmy dzisiaj ją słyszeli. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. My uczymy się Ewangelii i czerpiemy wzór życia z Ewangelii. Stąd ta gościnność dzisiaj dla naszych sióstr i braci z Ukrainy. A papież Franciszek poucza nas, że dzięki migrantom i tym, którzy zostali zmuszeni do opuszczenia własnej ojczyzny, tak jak cytuję tu papieża właśnie, możemy dojrzewać w człowieczeństwie i budować wspólnie większe my, większe my. Najmilsi, prośmy dziś Boga o pomyślność naszej ziemskiej ojczyzny. Módlmy się o wzrost sił duchowych i materialnych jej obywateli. To jest nas wszystkich. O to, abyśmy nie tylko w nadzwyczajnych, ale i w całkiem zwyczajnych warunkach potrafili wspinać się na wyżyny ducha, będąc też przy tym blisko innych, najbardziej potrzebujących. Pana dziejów, Boga miłosiernego, prośmy też o łaskawość i przychylność opatrzności dla naszej małej ojczyzny, naszego regionu tutaj, naszej diecezji. Prośmy Pana o życie wieczne dla tych, którzy oddali swe życie za umiłowaną ojczyznę, aby była bogata w synów i córki, dla których wartości Bóg, honor, ojczyzna są najważniejsze i zawsze pierwsze. I na sam koniec, siostry i bracia, wspomnienie, a właściwie przypomnienie, że czczony dzisiaj w Kościele Powszechnym święty Marcin z Tours, który żył w IV wieku na terenie dzisiejszej Francji, jest współpatronem naszej bydgoskiej katedry, ale jest też patronem miasta Bydgoszczy, Patronus Civitatis. Ten tytuł oficjalnie potwierdził kardynał Edmund Dalbor, prymas Polski w 1924 roku, widząc rozkwit Bydgoszczy i pragnąc zaradzić potrzebom duszpasterskim mieszkańcom naszego miasta, wydał dekret erygujący 5 parafii wyodrębnionych z parafii farnej. Święty Marcin, pierwszy wyznawca zaliczony w poczet świętych Kościoła, jako wyznawca właśnie, pokazał swoim życiem, że niekoniecznie trzeba ponieść śmierć męczeńską, by zyskać uznanie w oczach Boga oraz stać się wzorem dla ludzi.
Chwałę nieba można równie dobrze zdobyć codziennym praktykowaniem miłości polegającej na wierności przykazaniom oraz okazywaniu miłosierdzia. Mieszkańcy Bydgoszczy, diecezjanie, goście, turyści i miłośnicy miasta, które jest stolicą bydgoskiej diecezji, mogą się cieszyć wstawiennictwem świętego Marcina. Naśladujmy patrona dnia dzisiejszego, aby dobrym życiem rozsławiać ojczyznę ziemską i dążyć do ojczyzny niebieskiej. Niech ten święty biskup i wyznawca, nasz patron, wstawia się za nami wszystkimi, abyśmy tak mogli tę codzienność przeżywać.